Witam serdecznie, dziś jest 6 wrzesień 2019, wspólny gołębnik Kaszuby, piątek. Oczekujemy na przylot gołębi z miejscowości Połczyn Zdrój. Odległość do wspólnego gołębnika w linii prostej około 125 km. Gołębie zostały wypuszczone o 7:50. Warunki atmosferyczne, jak widać, znowu trafiliśmy na praktycznie bezchmurne niebo. Czekamy na przylot gołębi.
Następne z tyłu.
I są gołębie.
Ale od tyłu, to zobacz, to następny.
O, i większa grupa przyszła tutaj z tej strony, z kierunku, czyli nie były przylecone.
O.
Jak widać, dzisiaj lepiej trafiły nieco.
Zobacz, tu jest jeszcze.
Przed tamten?
Jo. Następny, zobacz.
Godzina 20, tak? Dobra.
Jo.
O, i następna grupka schodzi.
Godzina 20. Dirk de Beer pierwszy.
I kolejna grupka gołębi przyszła. O, i następne
Następna grupa. Jeszcze jedna. O, ale pięknie schodzą się. Się całkiem inny lot, ty.
No widać, że dzisiaj gołębie trafiły, nie?
No. Pięknie.
Tutaj kibice, ci sami co ostatnio. <laughs> Tutaj kolega Paweł wyjeżdża już do pracy, tak? Do Szkocji. W Szkocji pracuje.
Jest?
35 konkursu.
Jo.
Zobacz, jest 37.
Kociu.
I kolejne gołębie dolatują, jak widać, z każdego tutaj kierunku.
Ty biały też tu jest? Z ciemnym ogonem? O, Zobacz, cię biały.
Tu idę ten biały. Widać?
Nie wiem, o, tam, taki nakrapiany.
O, jeny, z każdego kierunku teraz.
Uważaj ten biały.
Ty, ale jeden chyba z innego lotu je. Taki wykończony nakrapiany tam dzisiaj. Tam, ten z tyłu tam.
Zaraz zobaczymy.
To będzie na czerwono.
Jak on na czerwono.
Ja? To na czerwono jest tak z innego lotu?
Tak, tak.
Tak.
Aha, to dobrze, to jest fajny sygnał.
Jakiś już tu jest na czerwono odbity, ale 426. To jest. A więcej, zobacz.
O, teraz ty, o!
O.
Raz, dwa, cztery, sześć, osiem,
Kolejna grupka tutaj przyszła.
10.
10. Idzie z góry, jo.
Ja już jakby z przeciwnego kierunku jakieś szpaki widać.
Jo. O.
Na wiśniach były.
No jo, ale chociaż. No to daleko jeszcze. Ale mają wytrenowane już,
Mariusz, jaką szybkość miały? Pierwsze?
No. No dobra, zobaczymy. Ale te główne asy tu mają wszystko. Tu ma i ma też gołębie pocztowe i te wszystkie asy tu mają. O. Jest następny!
Krótkie podsumowanie lotu.
Następny! Ale pikują! Ale siadają, ty, siada!
Dzisiaj z lotu Połczyn Zdrój.
Siadają jak tygrysi!
Pierwsze miejsce zajął gołąb Dirka Debera.
Ale trzeba stalowy przygotowany jakiś, wiem.
Drugi Marek i Kacper Kiedrowicz, trzeci MWG Mazury, czwarty Zdzisław Lademan, piąty Przemek Kreft, rywalizacja sportowa, szósty gołąb Sławomir Burek, siódmy Team GPS 2, ósmy Oleksiak Zbigniew, dziewiąty Gregor Lorkowski, drużyna pierwsza i dziesiąty gołąb Katarzyna i Andrzej Duda.
Chwila nie zrobi lotu. Nie pokryło.
Jak widać, pomimo tego lazurowego nieba dzisiaj gołębie się wstrzeliły. To znaczy, że są w formie. Miejmy nadzieję, że kolejny lot również się uda i jakoś tam dotrwamy do tego finału. Jeżeli chodzi o kolejny lot, to prawdopodobnie odbędzie się z Nowogardu w środę, ale informacje będą umieszczane na stronie.
To może przyświetli.
Dobry lot.